Pamiętasz? Jeszcze parę lat temu Xiaomi było na zasadzie takiej nowinki, część osób kupowało na zasadzie, że wow, takie super telefony w takich cenach, że to w ogóle jest kosmos, że można było trzy, cztery, pięć razy taniej niż Samsungi, iPhony i inne modele, nie będziemy reklamować, bo nikt nam nie płaci.
Mhm. Mhm.
E, To dało się naprawdę te Xiaomi kupić bardzo, w bardzo dobrych cenach. Tylko że ludzie się po prostu bali, że o, chiński telefon, że o to tam mnie zaraz podsłucha. I tak każdy telefon cię podsłucha, więc to
No, amerykański też będzie chciał twoje dane.
o to bym się akurat nie martwił, e, bo to i tak nastąpi.
Mhm.
Ale chodzi mi o to, że zobacz, co zrobiło Xiaomi. Xiaomi wbiło się szturmem na rynek taki jak polski ceną i jakością. To jest ten sam model, co teraz się dzieje z tymi chińskimi markami samochodów.
Mhm.
I zobacz, co się stało później. To Xiaomi było coraz droższe, ale zyskiwało też coraz większą taką renomę, pewność. Teraz Xiaomi, ok, jest trochę tańsze niż konkurencja, ale to nie jest różnica taka jak kiedyś.
Ale jest blisko flagowców, nie?
Jest trochę tańsze, ale nie tak, że jest cztery razy tańsze, bo widzisz, już sobie tę renomę wyrobiło i nie wiem, czy tak samo nie będzie z tymi autami chińskimi.